Zapraszam na wędkarstwo rodzinne.
Hejka. Hejo.
Jak stół zastawiony, to goście przyjdą.
Ole duża.
O! Masz miniaturę, panie kolego. Na razie, powolutku.
Moja pierwsza ryba.
<laughs> Tak.
Dzień na leszcze dziś.
Tak, takie małe. Dzisiaj. Czy to jest takie ważne wszystko?
Koniec.
Nie.
Koniec.
Nie.
Koniec. Hejka. Hejo.
Ryby, ryby, ryby. Mamy siedemnastego lipca, dochodzi godzina osiemnasta. Na totalnym spontanie, po pracy. Jadę z chłopakami na szybkie rybki. Łowisko wybraliśmy takie, które da nam szansę po prostu złowienia czegokolwiek. Rzemień, jest to woda P Z W, łowisko no kill. Siądziemy na stawie pierwszym, gdzie można łowić tylko na spławik. Delikatnie, naprawdę. Spławiki jednogramowe, dwugramowe, robaki. Zapraszam, za, zapraszam na wędkarstwo rodzinne. Zostańcie z nami. Dawno nie było, także mam nadzieję, że się spodoba. Jest pierwsza ryba dzisiejszego wyjazdu.
Wow. Wow.
O, i chyba nie zalicz... Nie, myślałem, że się...
To nie.
Myślałem, że się spięła. Nie, leszcz, nie?
Na leszczyk nie ma, no.
Wujek kradniesz nam ryby.
Tak, wujek im ryby chłopakom podkrada.
No właśnie. To jest nielegalne.
Każdy ma po jednej wędce. Jak widzicie, łowimy no bardzo blisko. Nie, nawet nie wiem, czy to jest trzynasty metr. Gdzieś jakiś ósmy, dziesiąty może. Później troszeczkę przerzucimy na trzynasty. No i działamy. Proszę, jest rybka, Kornelka.
Też leszcz.
Daj, nie podnoś tak wędki, trzymaj o tak, kochanie.
Dobra.
Dwa razy jeszcze pokręć.
Jeden. Dwa.
Tak, tyle. Powoli, nie ruszaj wędką.
Wow.
Podnieś do góry. Dobra.
Mam rybkę.
No i popatrzcie, jest taka rybka.
Wii, mam rybę.
I szczęśliwy łowca pierwszy. Od, odhaczysz czy ja mam odhaczyć?
<laughs> Ty.
I ty ją wypuścisz?
Ja, ja, ja potrzymam.
Czekaj.
Ty wypuścisz też.
Ładnie się zapięła.
Ja wypuszczę.
Puść.
A fajnie biorą nawet, nie te leszcze.
Leszcz, no bardzo ładnie biorą. Mały leszcz na trzy robaki, jak widzicie.
Puść.
O i taka, taki lechor. Chcesz go wypuścić?
Ja wypuszczę.
No i rybę do wody.
Nie.
Tu jest pierwszy spławik. Gdzie nawet nie ma wiatru. Znaczy jest wiatr, ale tutaj akurat nie ma w tym rejonie tego wiatru.
Woda nawet nie faluje. Tutaj jest drugi. Ale takie celowo większe chłopakom założyłem, żeby, no żeby je dobrze widzieli, po prostu się nie zastanawiali. Jak ryba weźmie, wiadomo, że to nie jest szczyt ekwilibrystyki. Ekwilibrysty, jak to się mówi? Ekwi, ekwilibrystyki, bo tu można by łowić spławikiem, który ma zero przecinek pięć grama.
Ekwilibrystyki.
No ale to nie o to chodzi, nie? I tutaj jest gdzieś trzeci. O, Maćka. Maćka jest pewnie gramówka.
Ja mam zero siedem pięć, taki jeden gram.
zero, o, zero przecinek siedem pięć to miło brzmi naprawdę. Znajomo. No ale już widzicie, jest, jest antenka zupełnie cieńsza. No i co, białe robaki. Zaraz wam pokażę, jaki zestaw jest i bawimy się. Tą wędkę trzeba przerzucić już Kornelka, bo za bardzo ściągnęło. A tu z prawej strony doszedł do nas gospodarz Stachu, żeby sprawdzić, czy ta ryba jest, czy jej nie ma.
Wiruje trochę, nie?
Wędka się trzęsie na samym końcu.
Wędka?
No.
I co, będzie coś z tego, chłopy?
No, tak.
No jak Kornelek jeszcze się nie poddaje.
Ja też.
No, no to, to tym bardziej to wiem.
Ja to jest tata.
<laughs>
Ja już mam jedną rybę.
Niezaliczoną, bo kto zaciął?
Tatuś.
A ty gdzie byłeś?
Bawiłem się.
No, no, także niezaliczona.
Wiem.
W połowie.
Byłem.
Miki ma branie, mogę tam zobaczyć na
O.
Kurczę.
ten, na jego spławik.
Widzicie, jak to jest z dziećmi?
Dziubnęło mu. Aż się zerwał, patrz.
To wyobraźcie sobie było, jakby ten spławik poszedł pod wodę całkowicie.
Jak przygotowanie do startu.
Nie cały, ale prawie poszedł już.
Strasznie wdzięczne jest takie łowienie, naprawdę. A przyjechaliśmy i na początku było nic, nic się nie działo. Już chłopaki się zaczęły stresować, że ojejku, nic nie będzie.
Właśnie.
Ukradkiem dwa leszcze i trochę się zachciało łowić. No.
Ja mam zero ryb.
Zero pół. <laughs>
Ja mam zero zero.
No, pilnujcie, to będą.
A ja mam zero. Ej, mój się prawie zanurzył.
No popatrzcie, no nie minęło <laughs> pięć minut, kolejny leszcz. Ale to gospodarz, to się nie liczy. No. Stachu, będą większe?
Nie wiem. Stój!
Mówię, że pełnia księżyca dzisiaj była.
Tak. No już jest po pełni, ale było zaćmienie księżyca i ryba troszkę, troszkę ma takiej chimery. Ale spróbujemy zobaczyć. Założymy na czerwonego robaczka.
A, czerwonego teraz, tak?
Teraz założymy na czerwonego robaczka.
Ja tu mogę?
Nie, zostaw, zostaw, kochanie, tą podpórkę.
No to
Jednego czerwonego robaczka założymy.
podpórkę.
Dobrze, weź sobie tą podpórkę.
Tak, wygruntowane mamy. Gruntowaliśmy. Gruntowane jest na zero. I próbujemy dalej.
A, to ty bacikiem łowisz.
Bacikiem tak.
To jest siódemka?
Szóstka.
Szóstka.
Ja się z dziećmi bawię, a teraz musimy im coś sypnąć. Tam.
No.
Parę kulek zrobimy.
Żeby coś grubszego.
No to jest tak. Jak stół zastawiony, to goście przyjdą. A jak nie ma nic na stole, to możemy czekać.
<laughs> No, zobaczymy.
Zdanko? Nie. No właśnie. No, ja cały czas patrzę na spławicze.
Kurde, ty w ogóle się nie patrzysz na spławik.
Też.
Tylko się głupotami zajmujesz cały czas.
Teraz się patrzę.
Patrzę, a nie patrzę.
Co ja patrzę.
Może być i tak.
Zeżar mi trzy robaki.
Łowimy na robaki koloru czerwonego i białego.
No, już się nie brzydzisz dotykać?
Zademonstruj, spróbuj, czy dobre.
Mikuś już bierze sam w rączki.
Nie wiem.
Degustacja robaków. Poliziaj.
No tak na, na rączce sobie połóż. O. No. No co, boisz się?
Mm-mm.
Że chodzi?
Ja mogę.
Co, gilgota?
No, tak dziwnie.
<laughs> No i co?
<laughs>
Mój nowy operator mnie nagrywa. Staramy się na razie wypracować drobnice, żeby jakieś ryby się pojawiły.
No właśnie.
Kornelek trochę jedną przegapił, mój operator.
No.
Bo zamiast się skoncentrować na e, łowieniu, to bzdurki robi. Mam nadzieję, że nie przybliżasz, co?
<laughs> Przybliżyłem trochę.
Dobra, patrz na spławik, Kornel.
Tylko Lucio może przybliżać.
Tak.
Bo ma taką rękę stabilną, że jak statyw.
Kornelek.
Stań na baczność.
Powolutku, daj sobie niżej trochę tą wędkę.
Niżej trochę, no.
Jest branie, tak. Złap sobie wyżej troszeczkę tą rączką drugą.
Nie tu, tu, o tu.
O tak.
O, widzisz, i powoli.
Jest ryba, moi drodzy.
Tyle, już więcej nie kręć. Lekko pod, podciągaj tylko lekko ręką.
Tyle, tyle. Teraz powolutku, powolutku. O!
Lin.
Masz miniaturę, panie kolego. Na razie, powolutku. Wujek leszcz.
Nie, co to? Ta. Le.
Tyle, tyle, nie podciągaj bardziej, kochanie. Już wujek go wyciągnie.
Gorzej jak ja ją...
Ja mam podbierak.
Gorzej jak nie wyciągnę.
Dać podbierak?
Patrz.
Mam pierwszą.
Piękny. Zrobię ci z nim zdjęcie.
Oj, oj, oj.
Daj, ja mam wyhaczacz.
Chwila przerwy.
Dobra, chwila przerwy, zaraz wrócimy z tym leszczem.
Moja pierwsza ryba!
<laughs> Tak, Kornelka, tylko Kornelek jeszcze się boi wziąć w ręce.
<laughs> Osrał mnie, fu!
A to
Chłopsko zrobił, nie? Może wiesz co, wrzuć go do podbieraka i go podbierakiem wypuścimy, co?
E!
chrzest bojowy.
Osrał mnie.
A tu, dobra, ja już go wypuszczę, żeby się ta ryba nie męczyła.
Tam jest fajnie.
Bo szkoda, bo piękny. No, nie spodziewałem się, powiem wam. Tak się ten dzień słodko nie zapowiadał.
Moja pierwsza ryba! Moja pierwsza ryba nareszcie.
Nie nogami, ale poszedł.
Nareszcie moja pierwsza ryba!
Cieszysz się?
No?
Super.
Mam jed jedną rybę i pół. I...
Przerwa techniczna. Jak to na łowieniu przystało. Na prawdziwych łowców.
Mm.
Lodzik. Tak?
No.
Ale patrzą. No. Ale patrzą dalej chłopy na spławiki.
Nami, nami.
Niami, niami. No. Koleżanka też wcina. No. I co? Lepiej trochę, chłopy? Co? Jest już adrenalina?
A, tylko szkoda, że ja mam nie mam.
Na razie kornik ma największego, widzisz, bo się przyłożył. O, mamusia pewnie. Jest ryba.
Ryba!
O, to sąsiadkę widzę, mam zawodnika.
Leszcz.
Leszczowity! E, o!
O, o.
Teraz, Elo.
Pilnujesz?
No. Wujkowi! Wędki mi się poplątały. Nie moje. Coś ty robi.
Co ci się zrobiło?
Poplątały mi się wędki.
Czekaj.
Zaszło słońce za chmury. Się już po prostu wieczór robi, bo dochodzi godzina, zaraz wam powiem, dziewiętnasta. Rozpalamy w tle grilla, żeby chłopaki pojedli kiełbasek, bo powoli mi głodnieją. No, na łowisku coraz więcej ludzi się robi. Większość się chyba...
Elo!
Hello.
Elo!
Większość się na nockę chyba nastawia, albo na takie wieczorne przynajmniej łowienie. My jeszcze chwilę posiedzimy, nie poddajemy się. Czy będą jeszcze dzisiaj jakieś okazy? No nie wiem. Ale ten leszcz dobrze zwiastował. I jeden był karp chyba Mikołaja, tylko cały zestaw zerwał, także no nieodpowiedni, że, że tak powiem, zestaw przygotowany na duże ryby. Bo takiej się nie spodziewaliśmy. Dodatkowo dzisiaj są warunki złe, bo nawet tutaj gospodarz mówił, że nie dość, że pełnia była, to i wiatr północny jest i... No ale czy to jest takie ważne wszystko? Ryby były, były. Łowimy, odpoczywamy.
Złowiłem rybę.
Dosyć, którą była fajna.
Kolację odstawiać?
I chciałabym ją oddać Mikiemu.
Tak?
No, żeby się nie męczył, tak.
Nie no, Mikuś się nie męczy, tylko on sam by chciał złowić, wiesz? Ale dobry brat jesteś, wiesz?
Ja mam jedną i pół ryby.
No. Piątka. Słuchajcie, no już węgiel się rozpalił, bo dzisiaj przyjechaliśmy przygotowani z węglem. Zostaw, zostaw, Kornelku, bo ja już kratę opuściłem, żeby się krata trochę przypaliła i, i zaraz wjeżdżają kiełby.
<laughs> Elo! To ty, to, to się już nie da bardziej opuścić.
Też może tu trochę się da.
<laughs> Tati, powiedz coś do kamery.
Opuszczamy, opuszczamy, jest. Mi się udało.
<laughs>
Szybciej się przepali. Ostatni wytrwały. Walczy do końca Mikołajek. Kornel się już poddał. Powiedział mi przed chwilą, że już mu się nie chce łowić. Czemu to zwijasz?
No bo ja mi się już nie chce łowić.
Ale ja to przed chwilą zarzuciłem dla siebie.
A, dla siebie.
Tak.
Aha, <laughs> to nie wiedziałem.
No to nic, nie szkodzi. Daj, zarzucę sobie. No i proszę, na koniec jeszcze. Weź nie patykiem, Kornel.
Hmm.
Przestań. Ładnego leszcza złowił. Nie podchodź tak blisko, Kornelek.
O Jezu, tu jest woda już.
No właśnie. No, pięknie został. Dzisiaj całe leszcze nas opanowały.
E, no właśnie.
Dzień na leszcze dziś.
Tak. Uważaj na wędkę, bo się wędki nam splątały, Mikołaj.
I, i puszczamy go ładnie.
Tak jest. Pięknie. A teraz rozplątujemy wędki. Bo jak widzicie, dwa spławiki pięknie dyndają.
Idziemy. <laughs>
To patrz, żeby nie trzęsło za bardzo. Tak. No, operatorze mój nowy. Pięknie.
Stabilizacja.
No, Miko się kręci. Kiełbaski już dochodzą.
Też mogę.
No takie małe. Dzisiaj. Mam nadzieję, znaczy ja wiem, że będą dobre, bo już je jadłem. Tylko czekamy, żeby się podgrzały i komary gryzą jak pieron.
A mnie nie gryzą.
No. Nie?
A czemu?
A nie wiem.
No niestety komary skutecznie zniechęciły już wszystkich do, do łowienia.
Na razie zwijamy, bo...
Zwijamy mandziur, zanim zjemy to, to zaniesiemy sobie to do auta, bo się już wytrzymać po prostu nie da.
Wszystko schowamy.
Nie?
No.
Już przez ubrania nawet gryzą.
Mnie nie gryzą.
Ciężko. Tylko Kornelka nie gryzą.
No.
Idź, Mikołaj, odnieś panu Staszkowi te robaki.
Szczególnie.
I podziękuj. No idź.
Już. No dobra.
Dobra?
No.
Fajnie było na rybach.
No fajne.
Korni.
Mhm.
Korni jeszcze dziewięć masz. Zjesz?
Wujek też smakuje. E no, petarda, fajne.
Ja trzy. Ale kornik jeszcze dziewięć musi wciągnąć.
Chyba nie da rady.
Dasz radę.
Połowione, pojedzone. Wędkarstwo rodzinne w najczystszej postaci. Mam nadzieję, że docenicie, że też tak spędzacie czas. Jeżeli nie, to zachęcam, spróbujcie. Coś wspaniałego. Zupełna odskocznia, zupełnie coś innego od zwykłego rodzinnego, znaczy nierodzinnego wędkarstwa.
Elo!
Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawicie łapę w górę.
Łapę w górę, like!
Pamiętajcie, zostawiać te łapeczki. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. Nowy film jest zawsze w piątek o dziewiętnastej, bo weekend zaczyna się w piątki o dziewiętnastej na kanale Łowcy. Serdecznie pozdrawiam moich patronów. Buziak wielki dla was z Rzemienia. Jesteście wspaniali.
Elo!
Bardzo wam dziękuję za wsparcie. Komary mnie zaraz zjedzą, ale dzięki wam przetrwam.
Elo!
Tyle, kochani. Ostatni raz z Rzemienia.
Like!
Ryby, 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 cześć.
Koniec!
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.